Sześcian. Martyna Moczkodan i Martyna Rajca. Sześcian to graniastosłup, którego wszystkie ściany są kwadratami. A to krawędź sześcianu. Ma sześć ścian, dwanaście krawędzi, osiem wierzchołków. Pole równa się sześć a kwadrat. Pierwszy krok. Potrzebujemy pudełko w kształcie sześcianu, czarny marker, bibułę, klej, nożyczki. Drugi krok. Malujemy czarnym markerem pudełko z każdej strony po dwie warstwy. Trzeci krok. Zrobienie z bibuły sprężynek i oderwanie kokardki z góry sześcianu. Czwarty krok. Przyklejenie sprężynek do sześcianu i zrobionej wcześniej różyczki. Zadanie. Martyna dostała prezent, który był opakowany w pudełko w kształcie sześcianu. Jego wymiary miały sześć centymetrów na sześć centymetrów. Oblicz pole tego sześcianu. Pole równa się sześć a kwadrat. Pole równa się sześć razy sześć do potęgi drugiej równa się trzydzieści sześć do potęgi drugiej równa się tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Odpowiedź. Pole tego sześcianu wynosi tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt sześć centymetrów kwadratowych. Dziękujemy za uwagę.